Przed laty w hutach szkła masę wytapiano w tradycyjnych piecach, a szklane formy wydmuchiwano. Dziś to produkcja zautomatyzowana. Piece do wytopu masy szklanej i urządzenia formierskie obsługują operatorzy urządzeń przemysłu szklarskiego. A przemysł szklarski w Polsce należy do najnowocześniejszych w Europie. Krzysztof Nowacki jest operatorem urządzeń w hucie szkła w Wołominie.
Zawód operatora jest zawodem bardzo ciekawym, dającym możliwości na kształcenie się i wdrażanie nowych technologii. To jest bardzo ciekawe, cały czas mamy coś nowego.
Adam Kisiel pracuje jako topiarz szkła przy obsłudze pieca. Fachu uczył się na miejscu w hucie.
Obsługa pieców do wytopu szkła to jest elektronika, sterowane wszystko komputerem. Wszystkiego tego trzeba było się nauczyć, poznać. Trwało to kilka miesięcy i no nie było to takie proste, jakby się mogło wydawać.
Andrzej Czytowski obsługuje urządzenia do formowania szkła.
W miarę postępu wszystko się zmienia. Automatyka, elektronika. Dawniej było ręcznie. Ręcznie dmuchali, wyrabiali, tak jak szkla, szklanki, inne rzeczy. I teraz już automatyka, automaty.
Produkcja szkła rozpoczyna się od wytopu masy szklanej. Dzięki komputerom można nieustannie monitorować pracę urządzeń.
Naszym zadaniem jest przede wszystkim pilnowanie, aby, aby piec miał odpowiednie parametry, ażeby zgadzały się wszystkie temperatury zgodnie z procesem technologicznym.
Na podstawie projektów technicznych automaty formują pożądane kształty z masy szklanej. Ostatni etap to utwardzenie, obróbka, barwienie i zdobienie szklanych wyrobów.
Dzień pracy wygląda w ten sposób, że po wejściu na linię produkcyjną należy sprawdzić stan techniczny maszyn, czy nie zagrażają bezpieczeństwu. Następnie ustawienia, czy produkują prawidłowe wyroby zgodne z dokumentacją i wprowadzenie ewentualnych poprawek.
Mniej skomplikowane awarie operatorzy potrafią usunąć sami, te poważniejsze diagnozują i usuwają wspólnie z serwisantami, mechanikami.
Bardzo poważną sprawą są na przykład wycieki szkła.
Jeżeli na przykład jest jakiś duży wyciek, nie jesteśmy w stanie go opanować. To się rzadko zdarza, bardzo rzadko, ale, ale musimy wiedzieć, że takie sytuacje mogą się zdarzyć. Następnie mamy również, prowadzimy również nadzór nad pracą zestawiarni. Różne taśmociągi, przenośniki kubełkowe, mieszarki.
W pracy operatora urządzeń przemysłu szklarskiego przydają się zdolności techniczne i podstawy mechaniki, elektryki i elektroniki.
Osoba, która wykonuje ten zawód, powinna wykazać się znajomością komputera oraz podstawową znajomością mechaniki.
Te podstawy daje szkoła, ale w pracy wciąż pojawiają się nowe urządzenia i technologie. Trzeba się nieustannie uczyć.
Tutaj się liczy przede wszystkim praktyka, intuicja, ponieważ punktów regulacyjnych dla operatora jest bardzo dużo i on musi intuicyjnie wiedzieć, którym punktem ma się zająć, żeby nie błądzić, bo traci czas.
Praca w hucie szkła wymaga dobrego zdrowia i przystosowania do wysokich temperatur.
Mogą być przeciwwskazania związane z chorobami serca, układów krążenia, mogą być też sprawy neurologiczne.
W zawodzie operatora urządzeń konieczna jest precyzja i odpowiedzialność.
Gorący materiał, wszystko ruchome, także koncentracja, uwaga na pierwszym miejscu.
Operatorzy urządzeń przemysłu szklarskiego znajdują zatrudnienie przede wszystkim w hutach szkła i zakładach produkcji szklanych wyrobów.
Jest temperatura dosyć wysoka, jest również bardzo duży hałas, więc radziłbym każdej osobie, która się wybiera w ogóle do pracy w hucie, czy też do wykonywania mojego zawodu, aby się nad tym bardzo poważnie zastanowiła. Być może są osoby, dla których to będzie ciekawa praca i praca, która da im satysfakcję, ale myślę, że nie jest to praca dla wszystkich.
W tej pracy komputery, automaty i urządzenia pomiarowe pozwalają kontrolować i programować procesy produkcyjne, ale nie obędzie się też bez tradycyjnych narzędzi – nabieraków, polerek, drewnianych lub metalowych form, kształtowników, młotków i kluczy.
Są to klasyczne klucze ślusarskie, klucze płaskie, kombinerki jakieś. Nie ma, nie ma w zasadzie specjalistycznych narzędzi.
Praca operatorów w hucie szkła daje wiele możliwości rozwoju wiedzy i doświadczeń, a to procentuje na rynku pracy.
Zawód ten jest bardzo ciekawy. Nie jest on nudny, nie jest powtarzalny. Czynności codziennie są inne, które należy wykonać, które należy określić i które zmuszają do myślenia.